Nie wiedzieliby, co zrobić z mocą, nawet gdyby dostali nią prosto w twarz. <clears throat> Ty rzucasz wyzwanie mi? <laughs> Jak to mawia moja mama. Niech za to odpowiedzą. Dynamo! To całe gadanie o zakazanych technikach. Myślisz, że mają jakieś kompleksy? Trzask pioruna! Komórka Dynamo rządzi i wkrótce to ja usiądę na tronie. Muszę pozostać na ziemi. Mam bić innych na ich własne życzenie? <laughs> Uwielbiam te turnieje. Zdolności bez umiaru są jak pokój bez drzwi. Kiedyś nazywali mnie bękartem zdrajcy. Teraz mówią: proszę pana. Wszyscy gotowi na lanie? A teraz buziak! Dlaczego nie? Ależ jestem naładowany! Czego to się nie robi, żeby udowodnić lojalność wobec komórki? Ech, dzięki, tato. Ech, w sumie mogę dać im to, po co tu przyszli. Poczuj moją moc! Nie ma mowy o kapitulacji! Ta! Jeśli trafię kiedyś na swojego starego, będę go bił, aż nawróci się na dobrą drogę. Jestem wielki i silny i to już chyba wszystko. Miażdżę czaszki! Ta!